Witam Was na kanale Królicza Łapka. Ja mam na imię Kalina, to jest moja siostra Hania, a dzisiaj będziemy testować słodycze od Sweet Planet. Otwieramy. Muszę się do tego jakoś dostać. Najpierw Wam pokażemy, co zamówiliśmy. Tutaj już pierwszą rzecz widzę. I są to Takis Blue. Wyjmujemy drugą rzecz, a są to mochi mango. Tak biorę, co widzę od razu. Wyjmijmy to. Tutaj mamy Nerds Rope, <laughs> taki żółty. Ale to jest malutkie. Ja myślałam, że to będzie większe. To jest kolejne mochi takie. Myślałam, że to będzie większe, tak szczerze. Kolejną rzecz. Tych rzeczy nigdy nie testowaliśmy. Oj.
Wszystkiego nie testowaliśmy.
Więc będzie ciekawie. Tutaj są Jelly Straws, również ich nie testowaliśmy. Kolejny Nerds taki, tylko że niebieskie. Poki ciasteczkowe. Hershey's. Czekolada Hershey's. Patrzcie, co jeszcze mamy. Zobacz, Hanka. I tutaj jeszcze mamy karteczkę od Sweet Planet. I to wszystko. Pierwszą rzeczą, którą będziemy testować, stwierdziliśmy, że będą to Jelly Straws. Otworzymy je teraz. Nigdy ich nie testowaliśmy, więc ja sobie wezmę zielone.
Ja sobie wezmę takiego, o, fioletowego.
Fioletowe. Teraz sobie to, dobra. Teraz patrzymy, będziemy razem testować.
Dobra, masz.
Byliśmy bardzo, bardzo tego ciekawe. Może będziemy mówić ceny.
Ja się boję.
One kosztowały 18,99.
Dobra.
Kurczę, urwało mi się. Czemu to nie idzie? Dobre. Zielony jest bardzo dobry. To jest chyba o smaku jabłuszka zielonego.
I ja mam, jak to się nazywało, winogrono. I jest mega dobre. Mega.
Jeszcze sobie po jednym smaku przetestujemy. I ja wybiorę sobie właśnie teraz.
Ja sobie wybiorę gruszkowe.
A ja...
Nie, to nie jest gruszkowe.
To jest jakiś lemon czy coś takiego. Ja teraz sobie testuję truskawkowy.
Pyszna.
Naprawdę dobry, taka galaretka. Ocena 8 na 10. Totalna 8 na 10.
No, mega mocna ósemka.
Bardzo dobre. Bardzo dobra. Teraz przetestujemy sobie mochi bananowe, więc otwieramy je. Nie wiem, jak je trzeba dokładnie otworzyć.
Czy ja to dobrze otwieram? Są w środku dwa opakowania. Nawet na razie weźmiemy to jedno, bo są dwa.
Dobra. Ale mega są w mące już widać.
Albo weźmiemy sobie nożyczki. My jedliśmy tylko mochi lodowe, ale takiego jeszcze nie jedliśmy. Co to jest?
Ej, czy to jest cały czas... To jest w mące.
To jest mochi. No, dobra.
Dobra.
I na raz, dwa, trzy.
Hania, poczekaj, muszę sobie...
<laughs> Raz, dwa, trzy.
O. 2, 3.
Jakiś tutaj bobek. Dobra. Bardzo wyczuwalny jest ten banan. Jakby to po prostu było... Jakby miała to po prostu banana. Normalnego.
Ja tak samo. Mega dobre.
Mhm. Bardzo bananowe. <laughs>
<laughs>
Jest bardzo dużo mąki, nam się aż tutaj to sypie. Kosztowało chyba 12,99.
No chyba.
I ocena 8,5 na 10.
Muszę przyznać, że bardzo dobra.
Dobra.
Mhm.
Przyszedł czas na takis. Sobie tak otworzymy.
Są taki z blue.
Pokażę wam, jak wyglądają w środku. Nie widać.
No tego nie widać za bardzo.
Dobra, zaraz zobaczycie. Weźmiemy sobie po jednym. Ale gruby wziąłem.
Raz, 2, 3.
Ale limonka.
Już czuć ostra.
Bardzo wyczuwalna właśnie jest limonka. I są, o, strasznie ostre.
Mhm.
Nawet tego nie dokończyłam, ale poza kamerą byliśmy się napić. Na początku jest limonka,
5 na 10.
a potem jest ostra. Jak ktoś lubi ostre, to naprawdę takie mocne 7 na 10 i bardzo dobre.
Polecam.
Limonka pyszna. Takisy kosztowały 10,99, a teraz pora na kolejne mochi.
Kolejne mochi.
Dobra, otwieramy je.
To jest chyba trochę większe niż tamto.
To jest o smaku mango. Nie wiem, czy ja otworzę. Czy ja dobrze otwieram? Musimy wyjąć. Tak samo malutkie są. Dobra, odłożymy do opakowania.
No, ale w takim większym opakowaniu. Tam było na pół.
No, dobra. Nadal mi jest ostro w buzi, a ja zjadam tylko jednego chipsa, no nie?
Zjeść połowę.
No w sensie całego zjadam.
A, to ja też.
Tak wyglądają. Zjem sobie jednego i raz.
A tak one wygląda.
Ale mango. Bardzo się ciągnie. Dobra.
Mega czuć mango.
Mhm.
Tak samo jak w tych bananowych.
Ocena?
8 na 10.
Ja 7 na 10. One kosztowały 11,99. Zostało nam jeszcze kilka rzeczy.
Teraz
Teraz Nerds, który wybierasz? Jaki kolor?
ja wybieram niebieski.
Niebieski, spoczko. I otwieramy. Pik.
Teraz mi. Pyk.
Bardzo dużo testów widziałam tego. Jakie ono piękne.
<laughs> Dobra, raz, dwa, trzy.
Naprawdę, dobra.
Ale kwaśnie dobre.
Dobra, no. Za jedną sztukę zapłaciliśmy 6,99. No jest pyszne.
Kiedyś jedliśmy te kuleczki Nerds. No, one były dobre.
Bardzo dobra. Ja oceniam to 8 na 10, a Hanka 9.
9. Mocna taka dziewiątka.
Ostatnie dwie rzeczy, czyli poki w smaku ciasteczkowym. Hanka właśnie chciała je zamówić, więc zamówiliśmy.
Bo ja wiedziałam.
Tu jest otwarcie, a ja się z tym męczę. Ja pierdzie. Umymy. Są w takiej saszetce. Bierz sobie jednego.
Mało jest ich.
One chyba też kosztowały 6,99. Coś takiego.
Tak on się prezentuje. O.
Dobra, raz, dwa, trzy.
Pyszna.
Bardzo dobre.
Ale ocena 7 na 10.
Są, czekajcie. To są poki cookie and cream. Dobra.
<laughs> Upadło mi.
Moja ocena 9 na 10. Są bardzo dobre.
7.
Ostatnia rzecz, czyli czekolada Hershey's.
Hershey's.
Hershey's. <laughs> Biała. Z takimi popping candy, czyli będę strzelała, tak?
Ona była w przecenie, więc...
Zobaczcie, jak ona ślicznie wygląda. Nie wiem, czy w kamerze to aż tak ładnie widać, ale naprawdę jest przepiękna. Więc zjemy sobie.
Dobra. Dawaj.
Proszę. Tak ona wygląda. Hanka już testuje.
Strzeląca poszyka.
Ja bardzo lubię białą czekoladę, więc mi to bardzo smakuje.
Jestem bardziej fanką mlecznej, ale to też jest dobra.
Naprawdę dobra.
Daję 8.
8 10? Ja dam też 8 w sumie dam. Kosztowała 3,99, więc naprawdę jest tania. I to wszystko na tyle. Teraz tylko wybierzemy swojego faworyta. Moim faworytem są te poki, bo najwyżej oceniłam, a Hanki jest Mochi Mango.
Dobrze, słuchajcie, ten odcinek już dobiega końca, więc my się z wami już żegnamy.
Pa!